To już wyczyszczone. Blok wyczyszczony z tego szlamu, który tutaj widzieliśmy. Ładnie to teraz wygląda. A można będzie tuleje montować. Fajnie, że dało się tu włożyć wiertarkę ze szczotką. I to wszystko oczywiście wcześniej umyte. Było to wodą z pistoletu. Wał zabezpieczony był. No i teraz będzie już można wkładać tulej ranty elegancko przygotowane. Tutaj na dole szczotka fajnie taka dookulna brała, więc będzie można to montować. Pozbyłem się tu skrzynki tej z licznikami. No i tak do zdjęcia, bo będziemy tutaj rozdzielać do sprzęgła, więc niewiele było do montażu i dało się zdjąć.
Tu bałagan jeszcze. A teraz wziąłem się tu za przekładnię kierowniczą, ponieważ jak mówiłem tutaj, o, rozwaliłem rękawicę. Tutaj jest luz, nie na boki, tylko taki góra-dół i nie ma go tu jak zlikwidować inaczej. Widzicie, jak wstaje, obracając, czyli nie rusza kołami. Ja obracam już, czyli to już taki luz jest na kierownicy, więc wykombinowałem, że tutaj właśnie tu dam łożysko talerzykowe, inaczej wzdłużne. Zobaczcie, jak tutaj za wąsa poruszam. Tutaj mam wąs od kierownicy. Jak nim poruszuję, to tam w środku. O kurde, nie mogę ruszyć. No o, widzicie, jak wstaje. I to jest właśnie ten luz. I to niby jest tam, idzie ta nakrętka. Ale ta nakrętka opiera się tutaj na ten pierścień, który tam jest na zewnątrz. No palcem to wam nie pokażę. W kontaka wezmę. Tutaj po zewnątrz jest taki pierścień, ta nakrętka opiera się nie o ten pierścień, a nie o tą tulejkę tam niżej, o tu.
Kurde, nic nie mogę, no dobra. Tutaj i ja już właśnie mówiłem wam wcześniej, jak zanim go rozbierałem, że będę chciał się tego pozbyć. Więc wykminiłem, że dołożę tutaj łożysko. Wtedy docisnę tą nakrętką. To łożysko się oprze tutaj o tą przylgnię i ten luz się wtedy zlikwiduje, bo tak nawet to zakręcając głębiej ten luz dalej nie ginie. Tutaj to wystaje po to, że tutaj jeszcze idzie takie przedłużenie kolumny. Tą kolumnę tu nakręcam i mamy przez to wyżej kierownicę. Czyli normalnie, bo to pewnie od różnych typów zależało. Tu jest taka przedłużana ta kolumna. Więc tak tutaj sobie tuleje przymierzałem. Ile się tutaj zagłębia. Wiecie, wszystko ok. Wystaje odrobinkę. Więc tak jak powinno być. <clears throat> Tuleje są Bepco. Nie najgorsza firma. Zobaczymy, jak to będzie działać. Myślę, że na ten traktor to już wystarczy. Także tyle sobie tu dzisiaj działam. Coś tu będę musiał chyba zajrzeć do hamulca, bo wydaje mi się, że za ciężko to koło się kręci, czy tam przypadkiem hamulec nie stanął. A jak mówiłem, hamulec tutaj są, no nie są zasilane z hydrauliki, tylko są tu zalewane płynem. Jak to jest taki niezależny układ od niczego. <clears throat> Czyli coś nie tak z hamulcem, bo bardzo ciężko się to koło kręci. A to wcale nie jest wina hamulca ręcznego, bo też już tam patrzyłem, hamulec fajnie chodzi, blokuje. Tam jest fajna opcja podciągania go, więc trzeba będzie zdejmować koło. Ale żeby zdjąć koło, to muszę najpierw tutaj mieć przednią oś. Jeszcze nie mam wszystkich tulejek. Zamówiłem, przyszło jedno za mało. Muszę znowu domówić, nie, coś takie nieporozumienie wyszło w zamówieniu, mimo że byłem w sklepie. Więc no, troszkę się robota przeciąga, ale to tam w miarę będzie szło.